Cześć, po dłuższej przerwie spowodowanej kilkoma problemami tam prywatnymi, których nie będę poruszał, ale no miejmy nadzieję, że to powinno już być w dobrym kierunku iść. Jak widzicie, jeszcze jesteśmy na polu. Było dwa filmy nagrane o krowach i o jałówkach, coś tam było pogadane. To teraz jak nie przeszkodziła kamera, no to przeszkodził komputer, który wyzionął ducha. No ale, ale miejmy nadzieję, że to już będzie szło w dobrym kierunku. Jeszcze mówiąc o polu, to tak jak mówię, nie jesteśmy, nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Dzisiaj mamy listopad, dwudziesty piąty. Robimy odchwaszczanie, jesteśmy w pszenicy, jesteśmy na e, jesteśmy na Batai, bo druga odmiana, która jest posiana, to Bataja. E, zobaczcie, jak ona wygląda. No, w fazie jest drugiego, trzeciego listka, więc ona... Trzeciego jest mało, ale temperatury teraz dziś było dwanaście stopni. E, stąd też dlatego wziąłem się za to odchwaszczanie, bo no, trzeba to w końcu zrobić, choćby nie wszystko, ale, ale część, no i, i dlatego to odchwaszczanie robimy. E, ta ma, tak jak mówię, dwa, trzy listka, przeważnie jest dwa. Jak będzie trzeci, ona się zacznie krzewić, więc ja będę w stu procentach zadowolony, no bo mówię, no ja też sieję później, opóźniamy te siewy, raz, że z obowiązków, dwa, że no ja nie jestem przyzwyczajony, żeby wcześniej siać, ale do tego też zmierzam. E, oczywiście John Deere i Biardzki, niezmienny zestaw. Tutaj widzę, że jakieś ptaszyska, e, widać, że jest nasrane. E, I tam jest taki kilka kółek wydziubanych, tam gdzie była kukurydza e, zostawiona z e, kukurydza zostawiona z, no, e, wiecie, po kiszonce. E, robimy e, diflufenikan i flufenacet. E, dwieście osiemdziesiąt gram, e, dwieście osiemdziesiąt gram w litrze, więc sto czterdzieści na hektar jednego jak i drugiego. sto, tak, sto, po sto czterdzieści gram, bo pół litra na hektar. No i tak jedziemy. dwieście litrów niecałe wody, jakieś sto dziewięćdziesiąt pięć litrów wychodzi wody. No i tak, i tak jedziemy. Choćbym, mam taki plan, że choćbym nie zdążył wszystkiego zrobić odchwaszczania całego, całej pszenicy, ale to chociaż część zrobić, jakbym zrobił e, połowę, to już by było fajnie, bo mam e, zaległe środki z zeszłego roku, które też chcę wykorzystać, to jest raz. E, no a dwa zawsze, że raz kwestia tego, że jesienne to odchwaszczanie, no ja jestem tego zdania, że jest zawsze tańsze.
No a dwa, zawsze tam na, na wiosnę jakąś tą poprawkę, gdy by było trzeba, to się zrobi i, i nie powinno być problemu. Teraz o tej porze to jest taka bardziej robiona doglebówka w tej fazie. No ale, ale zobaczymy, co tam, co tam jest na wierzchu. Powinno, powinno coś tam przytrzymać, nie? Miejmy nadzieję. No i, no i jeżeli, tak jak mówię, jeżeli będzie trzeba, to, to na wiosnę będzie jakaś tam poprawka. Najprawdopodobniej działek po rzepakach teraz nie będę robił jesienią, bo jest już za zimno. Trzeba by jakiegoś tam lumera albo coś dołożyć, żeby te samosiewy, albo glinu, którego już nie mam, żeby te samosiewy poniszczyć. Tak więc, tak więc to chyba sobie odpuszczę te działki i właśnie te, te po rzepaczyskach zrobię, zostawię wiosną, no chyba że się wyrobię, a pogoda będzie taka, że no będzie tak jak dzisiaj, te dziesięć dwanaście stopni. No to jak tak będzie, no to, no to jeszcze może, może w te rzepaczyska wjadę, ale mam co robić. Najprawdopodobniej gdybym się wyrobił wszystko to, co mam, co bym chciał zrobić, no to najwyżej zrobimy tak, że kukurydzę po, pszenicę po kukurydzy na ziarno, jeżeli ona, bo ona będzie mniejsza, no to ewentualnie ją zostawimy na, na taki późniejszy, późniejszy zabieg, ale to wszystko wyjdzie w praniu, bo teraz dzień krótki, a też dzisiaj do namieszania jeszcze po południu wóz dla jałówek, więc też, też się, też się chwilę tam zejdzie z tym. Także co ja robię i widzimy się w dalszej części, coś wam pokażę, może też z mieszania albo coś, no zobaczymy jak to wyjdzie, może zrobimy takiego daily vloga. Jest trawność N D F, A D F, to też jest w normach, się mieści, więc, więc ona została zebrana dobre, dobrze i popiołu nie ma, bo były suche warunki, gdy było koszone, gdy było grabione, e, więc tego popiołu też nie ma, bo i zanieczyszczeń nie mamy. E, także badajcie, bo czasem, e, czasem szukamy nie wiadomo gdzie przyczyny, że coś się nam dzieje, a są ku temu bardzo proste, bardzo proste przyczyny. No i na to trzeba zwracać uwagę, tak jak ja przez kilka miesięcy zadawałem paszę, a po kilku miesiącach jakieś zmiany w pryzmie nastąpiły. No i z tego zaczęły wychodzić problemy, więc ja bym chyba nie przypuszczał, Nic, dopóki, znaczy dopóki pobieranie było ok, że krowy pobierały, że w porządku, to bym nie przypuszczał, że z pryzmą, z kiszonką z lucerny właśnie może być coś nie tak. Dopiero gdy to pobieranie, pobieranie spadło, dało do myślenia i dobrze, że było zadziałane, analiza zrobiona, wiemy dokładnie na czym stoimy, więc, więc to na plus. Dajcie znać, jak to wygląda u Was i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Dobra. E, tak jak wspomniałem, ta kiszonka z, z tej lucerny, z lucerny, no ja mam lucernę e, z koniczyną i z trawami. Zresztą wy widzieliście, z czego robię, ale do sedna, do czego chcę, do czego chcę dążyć. E, mianowicie w ostatnim czasie e, dość bardzo e, tak zaczęło rzucać się w oczy w przeciągu ostatnich trzech czterech tygodni zaczęło spadać pobieranie na stadzie u krów i szukałem przyczyny. Zaczęły występować, nie u wszystkich sztuk, ale u wybranych zaczęły występować no takie, można to nazwać, letkie biegunki. No i oczywiście co się z tym wiąże, znaczy z tym to po części, a głównie yy, co się działo? No przede wszystkim to, co najbardziej jest odczuwalne, czyli spadek produkcji. Yy, krowy przestały tak produkować mleko. <clears throat> Był po prostu bardzo zauważalny spadek produkcji. Eee, najciekawsze jest to, że oczywiście no, nie zmieniałem nic, bo, no bo krowom nie wolno tak zmieniać, żeby ta produkcja trwała. Eee, no i zaczęło się szukanie, co może być przyczyną. No i chyba, e, chyba doszliśmy, co jest przyczyną. E, dokładnie to się okaże, ale no wstępnie już chyba wiem co. E, mianowicie kiszonka z pierwszego pokosu e, jest no winowajcą, a bardziej to winowajcą są zmiany, jakie nastąpiły w, w tej pryzmie, bo analiza na tej pryzmie jest, była teraz robiona drugi raz. Za pierwszym razem, jak pamiętacie, no mówiłem o tym, że ta E, no, że ta pryzma nie była jakoś tam szałowa. E, jeżeli chodzi o, o tam o białko, bo bardziej, głównie to się na to patrzy, na strawność, na białko. E, no ale, ale teraz po dłuższym czasie e, dość duże zmiany, e, dość duże zmiany tam nastąpiły. E, no i e, bardzo dużo wytworzyło się kwasu masłowego, kwasu octowego. E, no i teraz e, no i teraz będzie problem, znaczy no problem. Problem jest właśnie najprawdopodobniej w tych dwóch, w tych dwóch kwasach, które się tam wytworzyły. Co jeszcze? Procent białka, jaki wyszedł teraz, jest troszeczkę, trochę niższy niż, niż pierwotnie, ale to pewnie wpływ mają właśnie na to jeden, jak i drugi kwas, poziom, poziom kwasu. Białko tam jest bardzo niziutkie, bo jedenaście procent niecałe, dziesięć i osiem to jest, no jak na kiszonkę z lucerny z trawami jest mało. Bardzo wysoki popiół, bo zanieczyszczeń jest bardzo dużo e, ziemi, ziem, głównie ziemi, bo to jak widzieliście było zbierane e, w takich no mało, mało takich e, no mm, mało przystępnych warunkach, że to było po prostu zalane i e, no ale takie musiało być zebrane. Dobra, siano kiszonka wrzucona. Ja sobie tu kawałeczek odjadę, to wam pokażę, jak wygląda pryzma. Jest zupełnie inna niż tamta z pierwszego pokosu. A włączę wałek, żeby się to cięło, bo mam sporo dość wrzucone, bo będę mieszał na półtorej dnia, bo teraz mało krów. No i akurat tak mi pasowało, bo też dzisiaj miałem wyjazdy, a tak mi pasowało, a dam radę umieszać sobie na półtorej dnia, więc będę miał na spokojnie, więc troszeczkę też więcej. I pokażę wam, włączę wałek, niech się to tnie i pokażę wam, jak wygląda właśnie tutaj pryzma. I co, bo zacząłem, tak się rozbiłem. Hmm.
Yy, tak jak powiedziałem, poziom kwasu mlekowego, octo, nie, masłowego, octowego jest bardzo wysoki w, w tamtej pryzmie, więc, e, więc no tak jak rozmawiałem z żywieniowcem, to miało głównie wpływ na, e, na to, że pobieranie spadło, bo z tam poziomu pięćdziesięciu kilku kilogramów e, pobieranie, e, pobieranie spadło mi do, do czterdziestu, to było blisko dziesięciu kilogramów. E, tutaj to wygląda dużo lepiej. E, duży jest udział listek e, tych. O, tutaj widać jest. E, w tej paszy jest e, mniej, mniej tych tak, tak jakby łodyg. No, znaczy łodyg jest tyle samo, tylko że to jest, wiecie, dużo więcej jest tego drobnego, czyli listek i tego, co ma najwięcej wartości, bo to po prostu nie pooblatywało, bo było w, przy, w sprzyjających warunkach zrobione, więc, e, więc e, też to lepiej wygląda. E, sucha masa w tej pryzmie też nie jest jakaś może idealna, e, idealna, bo sucha masa jest niska, bo to też jest takie w miarę wilgotne. Sucha masa jest trzydzieści tam chyba dwa albo trzy procent. No ale siano kiszonka lepiej, żeby była wilgniejsza, jest chętniej pobierana, a, a tamta pryzma z pierwszego pokosu dla porównania suchą masę ma na poziomie dwudziestu sześciu procent, więc tam to już jest w ogóle masakra. Jest to takie bardzo, bardzo mokre. No jałówką to będzie podawane, jałówki to jako taki zapychacz będą jadły, białka tam nie ma, więc, więc jako taki zapychacz będzie im to podawane. Słomy dokładam po to, żeby, no żeby to też było suszsze, rozcieńczyć im to troszkę i jałówki to, jałówkami się to skarmi, tylko że dość sporo tego jest, no ale cóż. No i co chciałem przez to powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że nie badając, nie badając tych pryzm pasz objętościowych, my nie jesteśmy w stanie sobie określić, co się nam ze stadem dzieje. Ja od czego takie rzeczy mogą, mogą się występować. No nie można ułożyć dawki, to jest raz. No i wobec takich zachodzących zmian Wobec takich zachodzących zmian można bardzo szybko coś, no coś wymyśleć, żeby, żeby dojść do jakiegoś, żeby dojść do jakiegoś rozwiązania, bo no bo na tym trzeba się skupić, bo ta produkcja musi być opłacalna, a jak tak będziemy szukać na ślepo metodą takich prób i błędów, no to też nie na tym droga, bo krowy no nie lubią zmian w żywieniu. Także, yy, także o co mi chodzi? No o to, żebyście wy też, yy, jak yy, tym się zajmujecie, tym nowości nie odkryję, bo większość, yy, większość osób to podejrzewam, że ci, którzy mnie oglądają, mają dużo yy, więcej wiedzy ode mnie i o tym, co ja opowiadam, to oni wiedzą od dawna, tylko że są też osoby, które no nie wiedzą też wszystkiego i no i też mogą po prostu takich rzeczy no najprostszych nie wiedzieć. A mm, produkując, no to opieramy się, tak jak mówię, jak układamy dawkę, to opieramy się na tym, co mamy głównie w paszach objętościowych. No i to jest, to jest dla nas najważniejsze, tak? Bo na tej podstawie wiemy, wiemy jak, jak to zrobić i nie ma się co też posiłkować wartościami średnimi, przyjmując je z norm, no bo też dość bardzo można przestrzelić, można e, przykładowo patrząc na tą sianokiszonkę, czy kiszonkę właśnie z lucerny, z motylkowych, e, patrząc na tą normę średnią, możemy, tak jak mówię, albo dużo przestrzelić, że możemy niepotrzebnie dokładać tego białka, albo możemy właśnie tego białka dawać za mało, więc takie badanie to nie są pieniądze, bo to kosztuje, z tego co kojarzę, jeżeli ja mam abonament, to tam chyba jedno badanie w federacji kosztuje około czterdziestu chyba pięciu złotych, więc to nie są jakieś duże pieniądze, a my wiemy po prostu co się, co się, co dajemy tym, tym sztukom, tak? Także taka ciekawa, ciekawa sytuacja, dlatego otwarty jest czwarty pokos. Był od razu, jak była drugi raz pobierana, pobierana próbka z pierwszego pokosu, no to, no to miałem badać, ale nie badaliśmy i, i z racji tego, że ten wynik przyszedł wątpliwy, bardzo, bardzo odbiegał od norm, wykonaliśmy badanie tej kiszonki z pierwszego pokosu jeszcze raz i od razu pobrałem sobie z czwartego pokosu, bo mówię, jeżeli tak wyjdzie, no to, że te wyniki wyjdą, potwierdzą się, że są no niedobre, no to Yy, otwieramy, żebym wiedział, czy będę miał co podstawić do dawki, yy, żebym miał przebadane już, żebym wiedział, co tym krowom będę chciał dawać. Yy, no i okazało się, że, że właśnie ten czwarty pokos tutaj białko wyszło fajnie, bo tutaj jest siedemnaście i siedem białka, więc jak na lucernę to też nie jest może jakoś super, bo powinno być dwadzieścia, ale to trzeba pamiętać, że to jest czwarty pokos, więc siedemnaście i siedem, yy, kwas mlekowy, yy, octowy, to jest wszystko w normie. I co, było coś z pryskania? <clears throat> To teraz dla kontrastu, w ramach tego, że ten kanał bardziej powinien się skupiać na produkcji i zwierzęcej, do czego dążę, ale jakoś mi to nie wychodzi. Poruszę dzisiaj taką ciekawą kwestię przy okazji robienia wozu dla krów. <clears throat> Chcę poruszyć taką ciekawą kwestię, mianowicie składu, składu i wartości pokarmowej pasz objętościowych, a dokładniej to kiszonki z lucerny i, i traw z koniczynami, co samo przez siebie mówi, że ta, <clears throat> że ta kiszonka powinna w swoim składzie być bardzo, no może nie bardzo, no ale no w sumie to jest to kiszonka z roślin chyba najbardziej produktywnych w białko. No i te, ta kiszonka y, powinna być, y, zawartość tej kiszonki powinna być y, bardzo duża, jeżeli chodzi właśnie o, o to białko. Y, Zaczekajcie, przełożę sobie tylko kamerę na głowę, bo trzymam ją w ręce, a będę nabierał i będę wam y, opowiadał dalej.